Cześć, zapraszam na losowanie ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. Na ekranie znajduje się osiem drużyn, które awansowały do tej fazy rozgrywek. Są to Chelsea, Borussia Mönchengladbach, Juventus, Bayern Monachium, Liverpool, Napoli, Benfica i Sevilla. Jest to otwarte losowanie, więc każdy może trafić na każdego. Zespół, który będzie znajdował się po lewej stronie, będzie gospodarzem pierwszego spotkania. Nie przedłużając, zaczynajmy! W pierwszym spotkaniu jako gospodarz zagra Benfica. Jej rywalem będzie hiszpańska Sevilla. W kolejnym starciu Napoli podejmie Juventus. Kolejny pojedynek to mecz Borussii Mönchengladbach z Liverpoolem. Ostatnia para to Bayern Monachium kontra Chelsea. Tak oto prezentują się pary jednej czwartej Ligi Mistrzów, a teraz wylosujmy pary półfinałów, jak i gospodarza, w cudzysłowie oczywiście, finału Ligi Mistrzów. W pierwszym półfinale jako gospodarz zagra Benfica lub Sevilla, ich rywalem będzie Napoli lub Juventus. W kolejnym półfinale Borussia Mönchengladbach lub Liverpool podejmie Bayern lub Chelsea. Natomiast jeśli chodzi o finał Ligi Mistrzów, jako gospodarz zagra zwycięzca półfinału numer jeden. E, oznacza to tylko i wyłącznie tyle, że gospodarz w cudzysłowie finału będzie miał pierwszeństwo wyboru strojów na finał. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach Ligi Mistrzów.